Siemanko widzowie, ja jestem Olgierd ThePlayer, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym filmie zaprezentuję wam grę Timberman. Zaczynajmy. Bierzemy tryb y, single player y, i ogólnie w tej grze chodzi o to, że tutaj zaraz y, pojawi się taki czerwony pasek i nie może nam się skończyć czas, bo ten pasek będzie nam odliczał tak jakby czas i musimy tak zrobić, żeby on był na końcówce tutaj. I jak nam będzie spadał i spadnie do końca, no to po prostu przegrywamy. Tak samo nie możemy wpaść na te gałęzie. I będę grał strzałkami, prawą strzałką oraz lewą strzałką. Zaraz wam to zaprezentuję. No i tak ścinamy po prostu. No widzicie, mój rekord to jest na razie trzysta sześćdziesiąt jeden. Możemy odblokowywać nowe skórki. Po prostu. Bić jakieś rekordy. Możecie mi nawet napisać, czy mam wbić jakiś rekord, czy coś. Ja będę chętnie robił dla was te zadania. Może nawet sto mi się uda teraz. Jest. Aj, dobra. Gra czasem potrafi zdenerwować, jak się tak wywalimy, na przykład teraz. I cały czas się tak wywalamy. Aj. No, nie gram w tą grę jakoś bardzo długo. Cały czas coraz lepiej mi to wszystko wychodzi. O, teraz ładnie. No i napiszcie mi też w komentarzu jakieś zadania związane z tym Timbermanem, czy na przykład mam wbić pięćset, czy coś takiego, jakiś nowy rekord. Aj. Napiszcie też wasze rekordy oraz czy ta gra wam się podoba. Jest tu również tryb multiplayer, można zagrać z kolegą między komputerem jego a między twoim online. I można też zagrać offline, kiedy kolega będzie u was w domu I y, po prostu on będzie grał A i D, a ty na przykład strzałkami, tak jak ja teraz y, wolę grać strzałkami, jest to bardziej po prawo, lepiej, bo jestem praworęczny. Też zależy, jak wolicie grać. No teraz mi nie idzie najgorzej. dwieście pięćdziesiąt. Rekord. Jest pięćset. pięćset trzydzieści sześć, widzowie. O kurde! No tego to ja się nie spodziewałem kompletnie. Naprawdę y, dobry wynik. Spróbujemy jeszcze raz. Ale to, co się przed chwilą stało, to tak się skupiłem, mi się udało, a teraz to nie. Ale naprawdę ładny rekord. Czyli yy, nie piszcie, że mam wbić pięćset, tak jak mówiłem, bo no już wbiłem pięćset. Może być tysiąc czy coś. Napiszcie też yy, może czy od jeden do dziesięciu ocenę yy, tej gry. Ja oceniam ją dziesięć na dziesięć, jest to bardzo fajna yy, gra. Możecie ją zdobyć yy, na Steamie za yy, trzy złote. Ja dostałem do yy, niej klucz. sto osiemdziesiąt osiem. Nie ma tragedii. Dobra, wbijamy jeszcze raz. Jeszcze lepszy rekord. Aj, aj, aj.
Dobra. I to już by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli taki odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i ja Was żegnam. Pa!